Klikamy dwa razy na szare tło i wybieramy Lives, ustawiamy je sobie gdzieś na widoku i wchodzimy w zdarzenia i tworzymy nowe. Nasz ludek plus wróg równe klikamy pod joystickiem i wybieramy Number of Lives, a później Subtract Number of Lives i wybieramy 1. Tworzymy jeszcze jedno zdarzenie. Klikamy PPM pod joystickiem i wybieramy Compare to Players Number of Lives i wybieramy 0, potem pod naszym bohaterem dajemy Destroy i gotowe. Klikamy na puste tło i wybieramy Active, ustawiamy wymiary platformy i rysujemy ją.
Speaks with the stars, the words are silent in here is the sigh from a lonely heart. I be with you soon, my shadow, three havens, my destiny.
Ja narysuję na szybko jakąś taką brązową albo lepiej szarą. Ustawiamy gdzieś platformę, wybieramy path i ustalamy, gdzie ma się poruszać.
The words are silent in here is the sigh from a lonely heart. I be with you soon, my shadow, three havens, my destiny.
Wchodzimy w zdarzenia i tworzymy nowe. Nasz ludek plus platforma równa się ludek stop. Rysujemy sobie jakieś proste menu gry, na przykład takie. Klikamy dwa razy na szare tło i wybieramy button i gdzieś ustawiamy. Zmieniamy napis klikając na niego dwa razy. Wchodzimy w zdarzenia i tworzymy nowe. Klikamy PPM na button i wybieramy button click. Wybieramy zdarzenie, na przykład next frame. I gotowe, a teraz zrobimy Ligę Mistrzów. Rysujemy jakiś prosty obrazek i robimy pod nim napis, a później wybieramy high scores i je wstawiamy. Dorabiamy jeszcze na planszy jakieś punkty i portal. W moim przypadku jest to Lord Vader. Wchodzimy w zdarzenia, wybieramy taki zegar, a później every, czyli za każdym razem i wybieramy, co ile sekund nasz przeciwnik ma strzelać. Pod przeciwnikiem dajemy szatan obiekt i wybieramy nabój, a później sposób, w jaki ma strzelać. I sprawdzamy, czy działa.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.